Oczywiście faworytem drużyna mistrzów Polski, ale Zagłębie w ostatnim czasie też troszkę podreperowało swoją sytuację, bo w pewnym momencie nawet zespół z Lubina był już na ostatnim miejscu w tabeli. No i zobaczymy, jak dzisiaj przeciwstawią się drużynie mistrzów Polski. Vive oczywiście niepokonane w tym sezonie i tak naprawdę o tytule mistrza Polski pewnie zadecyduje ostatnie spotkanie z Orlen Wisłą. A Mateusz Drozdalski na lewym rozegraniu, on teraz przy piłce Bekisz, Drozdalski, powoli zaczyna się ta akcja. Czyczykało, dobra akcja pierwsza Zagłębia i gospodarze na prowadzeniu. Zobaczmy jeszcze raz wyprowadzenie na pozycję. Czyczykało, trudny rzut i tym razem Mateusz Kornecki skuteczny w bramce. I teraz świetnie dogranie do Turna i mamy remis. Pierwsza bramka Vive. Aż 3,5 minuty musieli goście czekać na pierwsze trafienie w tym meczu. Gębala. Drozdalski, ale rzut teraz z biodra za przeciwnika. No jeśli to jest precyzyjne zagranie. Widzimy, rozgrzewają się tam zawodnicy za ławką. No i Czyczykało. Jest też Cezary Surgiel na lewym skrzydle, na prawym Faruk. Ależ wrzutka, jakże efektowne zagranie dwóch skrzydłowych. Bekisz. Bekisz, minutu Karaleka i zdobywa bramkę. Świetna indywidualna akcja. Jeszcze raz Faruk, ale tym razem zatrzymany przez Schodowskiego, a mogła być jego czwarta bramka z rzędu. Kulesz, Kulesz, otwarta tutaj droga, nikt nie wyskoczył do Władysława Kulesza. Piłki Dujszebajew. Kulesz, ależ teraz potężny rzut Kulesza. No, trudno będzie tutaj Bekiszowi cokolwiek zrobić przez ten mur, przez ten las rąk. No, próbował. Niewiele zabrakło. Czasami takie piłki wpadają, bo też inna sprawa, że bramkarz jest zasłonięty. 11-15, taki wynik po pierwszych 30 minutach. Ciekawe, dobre spotkanie, brawa dla Zagłębia. Karalek, jeszcze raz Kulesz, Wujowicz. Wujowicz odpalił bombę z lewej ręki i trafia. I w odpowiedzi Wujowicz, czy odpali kolejną petardę? Nie, w kierunku bramki podaje i strata. Czyczykało, ale też błąd. Przechwycił piłkę Moryto i biegniemy teraz w drugą stronę. Moryto. Nie było faulu w ataku. Karalek! I ostatecznie Szczykała trafia.
I szansa na kontrę. <laughs> Tutaj zdążył bramkarz wrócić. Świetnie, Byczek. Twaróg. Dujszebajew, Dujszebajew. Po rykoszecie piłka wpada do bramki. Dujszebajew do skrzydła, dobre dogranie Surgiel i to chyba jego pierwsza dopiero bramka. Twaróg, Trastarson, Trastarson, niesamowicie szybki rzut. No i zobaczmy, Wujowicz, Wujowicz, Dujszebajew trafia! I kończy to spotkanie. 8 bramek przewagi po stronie Vive. Oczywiście zasłużone zwycięstwo, tutaj nie było żadnej niespodzianki. Nikola Turna, świetna pierwsza połowa tego zawodnika, bardzo skuteczny. No i myślę, że zasłużona nagroda Vive. 24 mecz, 24 zwycięstwo. Tak jak mówię, o wszystkim zdecyduje mecz ostatniej kolejki z Orlen Wisłą Płock. Będzie się działo. A teraz ten piątkowy wieczór. Dziękuję już za uwagę. Zapraszam jutro kolejne spotkania i u panów, i u pań. Teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.